Tomasz Sommer, a jest z nami dzisiaj poseł Janusz Korwin-Mikke, prezes partii Korwin, z którym porozmawiamy.
Witam Państwa, kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Januszu. Z którym porozmawiamy na temat tego raportu Departamentu Stanu podpisanego przez pana Pompeo, który jest szefem Departamentu Stanu. Został on 2 dni temu tutaj upubliczniony. No i możemy się z niego dowiedzieć szeregu dziwnych i ciekawych rzeczy. Po pierwsze, co pan sądzi o tym przeniesieniu daty? No bo to miało być na jesieni zeszłego.
No ja to wiem, że to powstało w marcu i myślałem, że to już w ogóle było opublikowane w marcu. <clears throat> Więc się tym nie przejmowałem. Rzeczywiście poczekali przezornie, aż wszyscy będą na wakacjach, a będzie po wyborach już. Także to jest idealna data na publikację tego typu rzeczy. Jeżeli chcemy je zataić przed opinią, bo wiadomo, że w demokracji to nie jest ważne, czy jest prawda, czy nieprawda, tylko ilu ludzi to przeczytało. Także.
Tak, no i tam są różne ciekawe informacje. No w ogóle zaczyna się od tego, że tutaj ktoś podliczył straty Polski na 48 miliardów dolarów według wartości z 1939 roku. Ja tutaj sprawdziłem sobie w internecie, to podobno trzeba przemnożyć
A z 39 roku, nie z 39, tak?
z 39, tak.
A, no tak.
To podobno trzeba przemnożyć przez 18,37. Niech pan sobie wyobrazi, według jakichś tam mędrców, którzy takie rzeczy ustalają, co daje mniej więcej 900 miliardów obecnych dolarów. No i powstaje pytanie, po co taką liczbę tutaj w ogóle podano? Czy przypadkiem nie chce się z tego wyciągnąć po prostu takiej części majątku zniszczonego czy tam przejętego, który powinien być tym organizacjom żydowskim zwrócony?
Tak, problem polega na tym, że bardzo jest trudno takie rzeczy policzyć i tak szczerze mówiąc, jeżeli o czym się mało mówi, ale jeżeli byśmy serio chcieli podjąć kwestię oddawania coś Żydom, to by się musiało być zastosowane prawo norymberskie. No bo skąd wiadomo, czy to był Żyd czy nie Żyd, prawda? A może to jest pół Żyd, a może wciel Żyd, prawda? A może tylko udaje Żyda. Skąd to wiadomo, prawda? Trzeba najpierw sprawdzić, czy to jest Żyd naprawdę. Otóż prawo przedwojenne polskie no, przyjmowało deklarację narodowości i religii, no i to traktowano na wiarę, nikt tego nie sprawdzał, prawda? Ale być może należałoby to sprawdzić, jeżeli już. Pamiętam, jak <clears throat> pojawił się Żyd w sądzie, prawda, taki dowcip chodzi, pojawił się w sądzie, no i tam sąd go pyta tam imię Mojżesz, prawda, miejsce mieszkania Mościska, zawód Handełes, Wyznanie rzymskokatolickie, co? No tak, katolickie, przepraszam, a nazwisko Kowalski. Kowalski, przepraszam bardzo, a na jakie nazwisko chce pan zmienić? Zmienić nazwisko na Wiśniewski. Dlaczego pan chce zmienić? No bo jakbym się przedstawił, że nazywam się Mojżesz Wiśniewski, to powiem się ja przedtem, ja powiem Kowalski. <laughs> Więc różnie ludzie podali różne nazwiska i można się mylić z brzmienia nazwiska, ktoś jest Żydem, czy nie jest Żydem. No także trzeba by ustalić, co no, naprawdę jest Żyd.
No nie, no ale właśnie nie trzeba ustalić, dlatego, bo tutaj wyraźnie widać, tam jest zresztą takie zdanie gdzieś bezpośrednio powiedziane, że tu bynajmniej nie chodzi o sprawy odszkodowań indywidualnych. Te pieniądze mają dostać organizacje żydowskie, a dopiero one będą je odpowiednio alokować. I to jest nawet w tym wstępie wytłumaczone, dlaczego tak sobie wymyślili. Otóż wymyślili sobie tak dlatego, że te organizacje rzekomo znają miejsca pobytu Holocaust Survival, czyli jakichś ludzi, którzy...
Ale jak mogą znać miejsce pobytu ludzi, którzy nie istnieją?
No ale oni znają te miejsca pobytu. Nawet jest tam taki specjalny paragraf, gdzie jest wytłumaczone, że ponoć z tych ludzi, którzy właśnie są tymi Holocaust Survival, to 30% to żyje w skrajnej biedzie, proszę sobie wyobrazić, a kolejne 30% w takiej dosyć dużej biedzie. <laughs> Nie wiadomo, jak to jest ocenione, no ale taki jest...
A zaraz, ale momencik, ilu jest tych Holocaust Survivors? No, zakładając, że średnio mieli 10 lat, to teraz mają średnio 90, więc no, to jest bardzo niewielka liczba tych ludzi.
No być może właśnie z tego powodu, bo to jest delikatna kwestia, bo to by wskazywało na to, że jakby liczba tych osób rośnie. Zresztą w tej ustawie polskiej, do której przejdziemy za chwilę, z 2014 roku, te odszkodowania obejmują już nie tylko tych, którzy przeżyli, ale także ich żony i dzieci, niech pan sobie wyobrazi. Także jednak to się może jakoś replikować no siłą rzeczy. Natomiast tutaj wyraźnie...
No, jeżeli są dzieci, to dzieci są ich spadkobiercami, więc nie rozumiem, o co chodzi.
No nie, no chodzi o to, że oni muszą...
Gdyby te dzieci przeżyły, to byłyby legalnymi spadkobiercami. Problem polega na tym, że oni zginęli bezpotomnie. Przypominam jeszcze raz, tu chodzi o odszkodowania dla potomków tych, którzy zmarli bezpotomnie.
Ale pan się doszukuje wszędzie logiki, a ja opisuję stan faktyczny. A stan faktyczny, jak pan dobrze wie, z logiką nie zawsze ma coś wspólnego. No i generalnie chodzi o to, że te pieniądze mają trafić do tych organizacji, a te organizacje wiedzą już, gdzie je tam odpowiednio rozprzestrzenić. I to jest wyraźnie napisane we wstępie do tego całego elaboratu podzielonego na państwa. I teraz tak, ewidentnie z tej części nawet polskiej wynika, że tam wcale nie chodzi, tak jak już tu mówiłem, o odszkodowania indywidualne, czyli te, które naturalnie się należą, jeżeli ktoś miał tam chałupę, czy tam dworek, czy tam browar, czy cokolwiek, no to wiadomo, powinien to odzyskać, tak? Tylko chodzi właśnie o te bezspadkowe, bez realnych spadkobierców i Tam jest takie sformułowanie, że Polska nie przyjęła żadnej ustawy regulującej kwestię mienia bezspadkowego, co implikacją takiego sformułowania jest oczywiście taki wniosek, że Polska powinna taką ustawę przyjąć.
Ale nie ma żadnego powodu, bo zgodnie z prawem polskim mienie bezspadkowe należy państwu polskiemu i państwo polskie powinno dawno to rozsprzedać w ręce prywatne w ramach prywatyzacji.
No tak, tylko że to jest fakt jakby logiczny i prawny, a my mamy do czynienia z faktem tak zwanym politycznym, tak, który już z tym prawem i z logiką może ma mniej wspólnego i to de facto nam stwierdzono, czyli jest w pewnym sensie według mojej tutaj takiej interpretacji jest nawet gorzej niż tutaj kolega Michalkiewicz to przedstawiał, no bo tutaj wprost pojawia się taka propozycja, że tego typu ustawa ma powstać. I na tą propozycję polska władza musi jakoś odpowiedzieć, musi do niej jakoś ustosunkować.
Moim zdaniem powinna odpowiedzieć, że w ogóle nie podejmuje dyskusji na ten temat i koniec, jedno zdanie.
Ale widzi pan tam, że ten raport prawdopodobnie powstał na podstawie raportu polskiego MSZ-u dla Departamentu Stanu, bo tam jakiś tajemniczy raport jest cytowany właśnie i są jakieś liczby podawane, jest podawana ta liczba 7,5 miliarda dolarów, czyli prawie 30 miliardów złotych, które Polska wypłaciła. Ja tutaj cały czas nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale można to interpretować, to sformułowanie zarówno, że chodzi o tą ustawę z 2014, a może chodzi o jakieś jeszcze inne kwestie. Więc no, ewidentnie dyskurs trwa, jest tworzony raport polskiego MSZ-u dla Departamentu Stanu, Departament Stanu to cytuję. No i pojawiają się coraz tam dalej idące propozycje.
No tak, bo na podstawie deklaracji w Terezinie rząd amerykański ma troszczyć się o wypełnianie tej deklaracji. Przynajmniej jednym z tych, i rzeczywiście to on to robi jako główny gestor Żydów na świecie i no, i jeżeli ktoś podpisał deklarację w Terezinie, no to powinien taki raport sporządzić. No i rozumiem, że rząd polski sporządził. To trochę dziwne, że myśmy się z tym raportem nie mieli okazji zapoznać. Jestem posłem na Sejm i właściwie powinienem taki raport widzieć.
No to znaczy dokładnie to jest tak, że była ta deklaracja w Terezinie, która podobno była tylko deklaracją, więc tam nikt tego nawet nie podpisywał, chociaż tam jest napisane, że
Nie.
została ona jakoś tam przyjęta w jakiś tam tajemniczy sposób, ale oprócz tego na podstawie tej deklaracji, też załączona w tym raporcie, jest ta ustawa 447 Just, tak? I dopiero z tej jakby ustawy wynikają konkretne kroki, które rząd amerykański musi podejmować. Innymi słowy, Bo deklaracja w Terezinie była w 2009 roku, ustawa Just była w roku 2018, czyli mamy do czynienia z pewnego rodzaju procesem, tak?
Tak.
No i teraz mamy kolejny krok w tym procesie.
No tak, ale ta ustawa 447, a właściwie ona już nie jest w tej chwili 447, tylko ona jest P ileś tam, bo to już kongres ją klepnął również. I ta ustawa zobowiązuje tylko do monitorowania. Tylko do monitorowania. Czekam, wywiadu teraz udzielam, przepraszam bardzo. Nie wiem, do monitorowania tego wszystkiego, natomiast nie żadnych konkretnych innych działań.
Czyli, no właśnie, czyli jak do tego podchodzić? No bo pan mówi, że tylko do monitorowania, ale jednak tutaj się pojawia kwestia, bo wie pan, no po co się coś monitoruje? No po to, żeby z tego wyciągać jakieś...
To jest inne pytanie. No oczywiście, ale formalnie rzecz biorąc ma tylko monitorować i na podstawie tego monitu być może Kongres czy Senat będzie chciał podjąć jakieś inne dalsze działania, ale na razie jest tylko zobowiązanie do monitorowania.
Czyli pan by do tego podchodził, nazwijmy to, bez przesadnej paniki.
Paniki nie ma, ale jak znamy doświadczenie, z reguły tak jest, że jak komuś na tym zależy, to jednak współdemokracje podejmują działania na rzecz mniejszości, które się czegoś domagają, bo one bardzo pilnują swojego. No i tam z całą pewnością siedzi jakaś mniejszość, nie tam żadna żydowska, bo Żydzi z tego nie będą nic mieli. To jest to mniejszość cwaniaków, prawda, która tam jakieś z tego czerpie korzyści i tyle, no. I ta mniejszość bardzo pilnuje, żeby Senat mówił, no przecież jak to, przecież podjęliście uchwałę monitorowania, trzeba coś z tym zrobić, prawda? I tak będą wmawiali senatorom, że no a kto odmówi biednym, pokrzywdzonym ofiarom Holokaustu? Których, powtarzam, teraz już praktycznie już prawie, że nie ma. No. Ile pokrzywdzone ofiary Holokaustu mogą żyć? Nawet jeżeli miały w chwili urodzenia, to jest drugi rok, miały tam powiedzmy 40, miały 0 lat, no to teraz już mają 80, dopiero 80, tak? No.
Dopiero 80.
To wiele i tak nie zostało, szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, że tam żyli w krajach tropikalnych bardziej, czyli Izraelu na przykład, czy na Florydzie, to tam raczej tak długo się nie żyje.
No właśnie, no ale to mamy do czynienia tutaj cały czas jednak z tego typu, no bo trzeba to po prostu traktować jako formę nacisku, tak? W dodatku,
Oczywiście chodzi o to, że nawet jeżeli został chociaż jeden taki Holocaust Survivor, no to na jego podstawie można zabrać 300 miliardów i podzielić między te organizacje.
no tak, no bo to jest zgodnie ze starą zasadą, znajdź mi punkt podparcia, podniosę ziemię, tak?
O, dokładnie tak.
Także wystarczy jedna żyjąca, a nawet nie żyjąca, jak się teraz okazuje, ofiara Holokaustu i w tym momencie można no, domagać się zwrotu całego majątku.
Ja przypominam moje twierdzenie, że tych, którzy domagają się tych nieruchomości w Polsce na rzecz osób, którzy nie mają żadnych praw, no bo powiedzmy jasno, te organizacje nie mają żadnych praw, no trzeba traktować tak samo jak tych, którzy, Żydów czy nie Żydów, którzy wyłudzali kamienice od miasta stołecznego Warszawy, Poznania, Krakowa. Wszędzie były takie przypadki. W ilości tam w Warszawie nawet chyba kilkunastu, kilkudziesięciu sztuk, ale były pojedyncze przypadki i w Krakowie, i w Poznaniu, i w innych miastach, gdzie ludzie wyłudzali na podstawie ludzi, którzy tam na podstawie własności. Jeden przypadek rekordowy, pan Jaki wyciągnął, ta osoba musiała mieć 128 lat, prawda, żeby podpisać upoważnienie dla adwokata w tej swojej sprawie. Więc to były bardzo, bardzo naciągane imprezy. I dokładnie tak samo naciągana jest sprawa, którą robi ten. Jeżeli przyjedzie do Polski prezes jakiegoś Jewish Congress czy czegoś takiego i wystąpi z takimi roszczeniami, to trzeba go potraktować, aresztować na miejscu i potraktować dokładnie tak jak ludzi, którzy usiłują bezczelnie wyłudzić coś, co im się nie należy. No to jest przestępstwo, prawda? Próba wyłudzenia jest przestępstwem po prostu.
No ja sobie czytam prasę światową, ze szczególnym uwzględnieniem oczywiście prasy izraelskiej, która dużo na ten temat pisze. I oni tam w Jerusalem Post, no to wprost piszą, że tutaj trzeba zorganizować front. Nawet w tej chwili, nie wiem czy pan słyszał, 3 dni temu Izba Lordów w Wielkiej Brytanii się wypowiedziała w tej sprawie, właśnie pisząc, że natychmiast trzeba Polacy powinni te odszkodowania płacić. I nawet doszło do jakiejś zadziwiającej interwencji, którą opisała wczoraj z kolei Rzeczpospolita, bo tam jest jakaś ustawa, która jest związana z reprywatyzacją w tej chwili w Sejmie i ona z kolei idzie w drugą stronę, dotyczy tych odszkodowań indywidualnych, czy tam zwracania majątku. Dokładnie nie czytałem tej ustawy, więc nie wiem. Natomiast podobno w związku z tymi tam komisjami pana Jakiego, którego pan wspomniał, to tam jakieś dodatkowe procedury sprawdzające są przewidziane w tej ustawie, które przedłużają, krótko mówiąc, ten proces.
Tak, przedłużają i redukują. Tam w ogóle jest ustawa Lewicy, nie wiem, czy ona już jest złożona w Sejmie, czy nie, ale ona już fizycznie istnieje, w sensie liczby paragrafów, prawda, i tego, ona istnieje. Ona przewiduje, żeby w sumie wypłacać tylko 10% własności.
No jakieś tam są ograniczenia dotyczące i tutaj podobno na wezwanie tego ambasadora z Londynu to pani Witek tą ustawę gdzieś tam wyrzuciła do tak zwanej ostatniej ścieżki, czyli nigdy ona światła dziennego nie ujrzy. No i tu już cała prasa izraelska, że to wielki sukces. Takie rzeczy się dzieją.
Więc ja chciałem powiedzieć, że jeżeli tylko się okaże, że Polska płaci 10%, to suma roszczeń wzrośnie z 300 miliardów do biliona. Jak Jarosław Kaczyński powiedział w ambasadzie USA, że Polska będzie płaciła 30% odszkodowań, a to suma wzrosła tam do 30 miliardów do 300, prawda, czy ileś tam, nie pamiętam, ile tego było. Czy z 60 do 300, prawda? No i teraz jak się okaże, że Polska płaci 10%, to wzrośnie do biliona, no oczywiście.
No tam czytając właśnie i przeglądając tą prasę izraelską, mnie zainteresowało, co oni o tym piszą, więc tam przejrzałem sobie parę artykułów, ale znalazłem też przy okazji taki artykuł dosłownie sprzed 3 dni, który mnie wprowadził w stan zadziwienia, mianowicie dotyczy on sytuacji z miasta, które kiedyś należało do Rzeczpospolitej, tam chyba do rodu Tarczyńskich, Satanowa, to jest pod Kamieńcem Podolskim. No i tam jest opisana taka sytuacja, że jakaś tam grupa Żydów z Satanowa, tam najwyraźniej się jacyś przetrwali Żydzi, czy się teraz ujawnili, nie wiem, odkryła miejsce śmierci swoich tam współrodaków, kilkuset. No i tam to miejsce śmierci było w jakiejś tam piwnicy i te zwłoki tam popakowali w jakieś tam worki i mają teraz przenosić na cmentarz żydowski. No i tam artykuł mówi o tym, że to jest tam jakieś wielkie osiągnięcie tej grupy i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem w Polsce cały czas stoi na porządku dziennym koncepcja, że żydowskich kości w ogóle nie można ruszyć z tego powodu, że była zbrodnia w Jedwabnem. I były plany ekshumacyjne, był nawet taki, jakieś podpisy tam zbierano rok temu, czy tam półtora roku temu, natomiast tutaj rząd stwierdził, że nie będzie tej ekshumacji jednak prowadził.
Ja nie, przypominam, najpierw środowiska żydowskie się domagały ekshumacji w Jedwabnem, po czym nagle zażądały, żeby jej nie robić. Pod bardzo ważnymi religijnymi względami. Przedtem były bardzo ważne religijne względy, żeby ją zrobić. Więc ja się na tym nie znam. Gdybym ja był rebel, to ja bym wiedział.
No nie, no tam chodzi generalnie, krótko mówiąc, o to, bo tam tej ekshumacji w zasadzie nie było, bo ostatecznie tylko ją w pewnym sensie zamarkowano, bo umowa tam, nie wiadomo też dokładnie jaka była jakby prawna rama tej sytuacji, ale po prostu odkopano tylko do momentu dojścia do grobu, a potem zaprzestano kopać, no bo nie można było ruszyć kości, bo takie podobno są wymogi prawa religijnego. No tutaj jak widać z tego Satanowa na przykład i z wielu innych miejsc to nie jest prawda, no ale to Jakby od kwestii Jedwabnego i całej tej historii wokół w ogóle się ta kwestia odszkodowań zaczęła, więc może tutaj polski rząd powinien jednak tę sprawę zakończyć i po prostu pokazać, co tam naprawdę w końcu się zdarzyło, no bo jeżeli ktoś to blokuje, no to chyba z tego powodu, że podejrzewa, że tam się zdarzyło coś zupełnie innego niż wersja oficjalna głosi.
Przypuszczalnie tak.
I jest coraz więcej takich rzeczy, które no, jakby składają się na ten ciąg, tak? A no pytanie, jak to przeciąć, no bo to nabiera teraz bardzo dużego rozpędu. Ale opowiem panu jeszcze artykuł, który przeczytałem, zadziwiający też, z kolei z gazety Al-Haaretz. I niech pan sobie, tak, i niech pan sobie wyobrazi, że tam napisano, co już w ogóle mnie wbiło w krzesło troszeczkę, tam napisano, iż kwestia social distancingu, którą w tej chwili mamy w związku z pandemią, koronawirusem i tak dalej, i tak dalej.
Harec, tak.
Tak, też właśnie tak kiwałem głową, to już się raz świetnie sprawdziła. A gdzież to ona się sprawdziła? Otóż w warszawskim getcie. Bo tam wtedy rzekomo walczono z tyfusem i osiągnięto wielkie sukcesy w tej walce z tyfusem. I takie rzeczy teraz piszą.
Znaczy co, znaczy wszyscy chorzy na tyfus wymarli i epidemia wygasła, czy jak? No, na czym polega sukces?
Nie, twierdzą, że w styczniu 1941 roku tam wybuchła epidemia tyfusu w getcie warszawskim i że dzięki social distancingowi to ją pokonano. A dalej pisze, no niestety wszyscy zostali potem zamordowani w Treblince. Ale był chwilowy sukces.
Ale umarli zdrowsi, to jest istotne.
<laughs> Umarli zdrowsi. No i takie rzeczy. To oczywiście wszystko nie jest prawda, bo tam z jakby materiałów historycznych wynika, że raczej ten tyfus był używany do tam różnego rodzaju rabunku, bo tam były takie akcje tak zwane dezynfekcyjne i tam na przykład otaczali policja ta żydowska, czyli ta służba porządkowa otaczała jakąś kamienicę i tam Żydzi musieli wyjść, to tam jak wracali, to już w środku nic nie było, oni coś tam rozpylali, nie? I na koniec to już wyglądało to tak, że po prostu płacili tym policjantom, żeby mieć już podpisane, że już ta dezynfekcja przeszła. Panie prezesie, to na koniec pytanie, co Konfederacja może w tej sprawie zrobić? No bo to z jednej strony jest rzecz, którą w jakiś sposób jednak chyba trzeba no, w stronę korzystną dla Polski jakby przesunąć, a wy jesteście jedyną formacją, która, jak rozumiem, ma odwagę, żeby w ogóle się nią zajmować.
Problem polega na tym, że w dalszym ciągu nie ma żadnej ustawy reprywatyzacyjnej w ogóle, czyli mówi się o tym, żeby oddać coś Żydom, nawet tych, którzy już nie żyją, natomiast nie mówi się o oddaniu Polakom, czy załóżmy Chińczykom, prawda, którzy żyją albo mają spadkobierców. I to jest pierwsza sprawa, która nie jest załatwiona. Taka ustawa powinna obejmować i oczywiście musi obejmować ludzi, którzy żyją, no, którzy lub mają spadkobierców. Natomiast problem, o którym mówimy, dotyczy w 95% ludzi, którzy nie zostawili spadkobierców, nie ma tutaj żadnej wątpliwości. Po prostu mienie powinno być przyjęte na skarb państwa, bo zostało przyjęte na skarb państwa, ale powinno zostać natychmiast z licytacji rozprzedane i majątek zużyty na spłacenie długów państwa polskiego. Chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, którą mówię po raz dziesiąty i nikt tego nie przyjmie, nikt. Otóż to nie państwo Izrael poniosło straty w wyniku wymordowania iluś tam milionów polskich Żydów, tylko państwo polskie. To byli obywatele państwa polskiego, to byli polscy adwokaci, lekarze, handlowcy, przemysłowcy, drobni handełesi, prawda, drobni geszefciarze. Generalnie ludzie wykształceni w bardzo wielu dziedzinach, mający bardzo wiele specyficznych umiejętności. I to państwo polskie poniosło tutaj straty, a nie państwo Izrael. Nie ma żadnych przesłanek, żeby sądzić, że ci ludzie po powstaniu państwa Izrael by chcieli do niego emigrować. Przypominam, że partie syjonistyczne to popierało mniej niż 10% Żydów właścicieli nieruchomości. Bo kto nie miał nieruchomości, to oczywiście był gotów pojechać do Izraela. Kto miał nieruchomości, to wcale się nie kwapił, żeby sprzedać i przenieść się do Izraela. Także myśl o tym, że wszyscy ci ludzie by się przenieśli do Izraela jest, ale nawet gdyby, to nie jest to żadna prawna przesłanka. No to byli polscy obywatele i spadkobiercą jest państwo polskie nawet z samego tytułu umorzenia nieruchomości, ale również z tego tytułu, że byli to polscy obywatele, a nie obywatele państwa Izrael. I co ma z tym wspólnego państwo Izrael, Jewish Congress i tak dalej? Nie ma z tym nic, absolutnie nic wspólnego. Kto twierdzi inaczej, jest beznadziejnym nacjonalistą. Nam się zarzuca nacjonalizm, a to właśnie to jest klasyczny przykład skrajnego nacjonalizmu. Prawda? Że nieważne jest obywatelstwo, nieważne są prawo, tylko ważne jest przynależność do jednego narodu. Państwo polskie czegoś takiego nie uznawało nigdy, nie uznaje i mam nadzieję, że uznawać nie będzie. Nie będzie i ja jestem w pewnym sensie nacjonalistą, w tym sensie, że uznaję, że prawa narodów, a nie społeczeństwa dzisiejszego, tylko narodu, naszych przodków, naszych potomków, prawda, i jako narodowiec uważam, że dzisiejsze społeczeństwo nie ma prawa decydować o narodzie, czyli o tym, co Jakie długi będą musieli płacić moje wnuki, prawnuki i tak dalej. Także jestem narodem. Natomiast w tym sensie, natomiast nie jestem narodowcem w tym sensie, że nie uważam, żeby narodowość mogła mieć wpływ na prawo. Prawda? I prawo nie może różnicować, czy ktoś był Żydem, czy nie Żydem. I jak już mówiłem, do tego, żeby oddać mienie żydowskie, trzeba by najpierw ustalać, kto był Żydem, a kto nie był Żydem, prawda? No bo bez tego w ogóle nie można mówić o zwrocie mienia żydowskiego i natychmiast by się każdy adwokat podważy twierdzenie, gdyby na przykład ktoś wystąpił jako adwokatus diaboli w imieniu rządu polskiego i twierdził, że to wcale nie jest Żyd. No i teraz proszę udowodnić, że on jak był Żydem. <laughs> No, mu się należy. No. A że się nazywa Rosenkrantz? Co tego się nazywa? Każdy się mógł nazywać Rosenkrantz. Także to jest absurdalna zupełnie konstrukcja prawna, że ktoś dziedziczy po kimś dlatego, że ten ktoś był Żydem. No. Nie ma czegoś takiego w prawie, ani polskim, ani amerykańskim, ani żydowskim. Zadałem sobie trud i zajrzałem do prawa spadkowego w Izraelu. Zamieściłem to gdzieś na swoim blogu. On wyraźnie przewiduje, że jeżeli umrze ktoś w Izraelu, zostawiając swoją nieruchomość, to ta nieruchomość przechodzi na 10 lat pod nadzór tam państwa, a po 10 latach przechodzi na własność państwa i koniec. Znaczy, po iluś tam latach, po jakiś stosowny krok, a tam jest specjalny, prawda, urzędnik. Oni to dość uczciwie robią. Prawda? Ogłaszają w prasie, że jest takie mienie, szukają spadkobierców. No jak nie ma, no to trudno. No. Nie może stać pusty plac pośrodku miasta przez 100 lat, prawda? Tylko dlatego, że nie może stać spadkobierca. To się sprzedaje. Jeżeli istnieją podejrzenia, teraz mówię, że już nie istnieją żadne, ale jeżeli nawet istnieją podejrzenia, to się sprzedaje ten plac, pieniądze się wpłaca do banku, prawda? Jak się znajdzie spadkobierca, to bierze, nie? I koniec. Ten plac nie może stać pusty. I przecież w Łodzi, moim zdaniem, jest cała kupa budynków w Łodzi, które niszczeją, ponieważ nikt nie ma odwagi je wziąć, bo one należały do Żydów. One niszczeją, należy je sprzedać w ręce prywatne natychmiast i pieniądze wpłacić, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, że się pojawi spadkobierca, no to wpłacić na jakieś tam konto i jak minie 99 lat od chwili, czyli od wojny, tak, czyli od 41 roku, powiedzmy, 45, no to w tym momencie przejdzie to znowu te pieniądze na własność państwa, ale na razie trzeba je wpłacić do banku, żeby nie było, że okradliśmy, prawda, spadkobierców. No. Ja jestem konserwatystą i wierzę w święte prawo własności, w prawo, że rzecz należy do spadkobierców, każdy ma swoją własność. I potem, póki istnieje szansa znalezienia spadkobierców, to oczywiście trzeba tutaj przestrzegać normalnych reguł i tyle. No.
Szanowni Państwo, naszym gościem był Janusz Korwin-Mikke, prezes partii Korwin. Bardzo dziękuję.
Proszę uprzejmie, kłaniam się.
I na koniec tradycyjnie zapraszam do subskrybowania naszych kanałów oraz do wspierania naszej fundacji Najwyższy Czas, która je utrzymuje. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękuję.